Louisiana, marihuana, Black Magic, czarna magia, czarna Ameryka, bary Luizjany, szumiące plantacje trzciny Florydy i bourbon z Kentucky. Bourbon, którym wypełnione były beczki, zanim trafił do nich rum. To jest rum, który stworzyła firma Sazerac, właściciel tej marki, ale jednocześnie legenda amerykańskiej kultury barowej i baroni amerykańskiej whisky. Black Magic jest rumem infuzjowanym, rumem stworzonym z myślą o barach i o koktajlach. Jest to mieszanka młodych i starzonych rumów z dodatkiem rozmaitych przypraw korzennych, z dodatkiem różnych skórek owocowych. Receptura jest tajemnicą firmy, ale spróbujmy coś odnaleźć w kieliszku. Sporo słodyczy, czekolady, wanilii, czekolady z nadzieniem truskawkowym, lodów pistacjowych i troszkę korzenności, myślę, że zwłaszcza cynamon. Jest też kokos, wiórki kokosowe, czekolada z kokosami. Smak słodki, a jednocześnie taniczny i pikantny. Tutaj jest słodycz znowu owocowa i zaskoczenie to nie są tropikalne owoce, nie banany, nie mango, nie kokos, a nasze swojskie truskawki znajduję w tym rumie. A poza tym tytoń, pieprz, być może kardamon. Finisz. Finisz słodki, biała czekolada. Rum wybitnie koktajlowy, rum do tego, żeby się nim cieszyć, czy w barach Luizjany, czy w barach Londynu, czy w barach Warszawy, żeby tylko nas wszystkich odmrozili i żebyśmy mogli się razem cieszyć. A zanim to nastąpi, zapraszam Was online na degustację 25 maja, poniedziałek, godzina 20. Próbujemy tego rumu, próbujemy rumu Hampden z Jamajki, próbujemy rumu Karukera z Gwadelupy, próbujemy rumu Wild Tiger z Indii i próbujemy rumu Barcelo z Dominikany. Do zobaczenia.